Także to jest ostrożna obserwacja tego, jak się zachowuje ta wersja nasza z przyszłości i elementarne, inteligentne, uważne stawanie się nią i tylko ty możesz wiedzieć, od jakich elementów należy zacząć, od jakich przekonań należy zacząć, jakich nawyków, jakich schematów.
Mhm.
Tylko ty znasz tą wersję siebie, którą pragniesz się stać, na tyle zsynchronizowaną z tą wersją, w której teraz jesteś, żeby to odbywało się płynnie, a nie żeby umysł myślał, no co ty, zwariowałaś? Przecież w ogóle to nieprawda. Także nie dopuszczamy do siebie tego słowa i tego poczucia, że to nieprawda, czyli nie wrzucamy na garba, że zarabiam pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, tylko właśnie wrzucamy to stopniowo. Podstawa, akceptacja, wybaczenie, zakochanie się.
Zakochanie się w tej tak jakby nowej wersji i tak jakby to też jest takie w starej też.
W starej też. No oczywiście, że tak. Przede wszystkim zaakceptować taką, jaka jesteś teraz i uznać, że jesteś wystarczająca, bo nie będziesz w stanie zakochać się w nowej wersji siebie, którą pragniesz się stać, dopóki nie zakochasz się w swojej obecnej.